Ale się na nie zawoła jeszcze.
I Bartosz Janiszek ma wyłamanie na przeszkodzie numer 10, czyli jest to zielona budka na wyspie. I teraz ją pokonuje bezbłędnie. A dwie przeszkody bezbłędnie pokonał Mirosław Prichoda na koniu Karantinius. Jego dotychczasowy rezultat 51,1. Do drugiej wody galopuje Indira pod Bartoszem Janiszkiem. Dotychczas para ta zanotowała jeden błąd na kombinacji wodnej. I teraz drugą kombinację wodną pokonał Bartosz Janiszek bezbłędnie. Zostały mu 4 skoki do końca, a Mirosław Prichoda z Czech na koniu Karantinus bezbłędnie do przeszkody numer 7. Kolejną parą, jaką zobaczymy, będzie Elita pod Weroniką Krzyśpiak, szwadron jazdy Rzeczypospolitej. Dotychczasowy rezultat 55,2. I drugie wyłamanie w swojej próbie notuje Bartosz Janiszek na koniu Indira, a Mirosław Prichoda pokonał bezbłędnie białą budę i teraz zeskok z bankietu i zmierza do drugiej kombinacji wodnej. Dotychczas bezbłędnie Elita pod Weroniką Krzyśpiak notuje jedno wyłamanie na dwójce.
I zawodnik Bartosz Janiszek proszony po zejściu z konia o podejście tutaj do bazy. Zawodnik Bartosz Janiszek proszony o podejście do bazy. A Mirosław Prichoda na kombinacji na wale. Zostaje mu jedna przeszkoda. Weronika Kryspiak z jednym błędem na przeszkodzie numer 2 pokonała 4 przeszkody. Do startu przygotowuje się Jaromir Kabelka z Czech na koniu Ela.